Snow is falling.
Witam Was bardzo serdecznie, kochani, w kolejnym moim odcinku <clears throat> z serii Margonem. Z tej strony Lordoxpsm. Może kilka słów powiem, kochani, zanim zaczniemy questa u Filnexa. Kochani, troszeczkę się pozmieniało u mnie. Przez dłuższy okres nie nagrywałem odcinków. Sami jak wiecie dlaczego, jak oglądaliście moje wcześniejsze odcinki. A kto nie wie i kto jest nowym, że tak powiem, oglądaczem mojego kanału, to już mówię. Ze względu na to, że po prostu zostałem zablokowany przez jedną nietypową sytuację, która miała miejsce na YouTubie. No i po prostu zostałem zablokowany na półtora roku, przepraszam, na pół roku przez YouTube. Nie mogłem nagrywać odcinków powyżej 15 minut, więc stwierdziłem, że nie będę nagrywał, no bo to jest bez sensu, bo wiadomo, odcinek przynajmniej zajmuje z 30 minut, przynajmniej 25, a 10-14 minut raczej odcinka fajnego nie nagram. No dobra, przejdźmy do tego questa. Proszę bardzo, otrzymałem 22.1 k doświadczenia. No i co? Aha, czyli to było takie, że tak powiem, tutaj myślałem, że to quest, ale tu jednak nic nie ma. No dobra, kochani, więc mówię, jest jak jest. Zaczniemy może drugiego questa. Proszę bardzo. <clears throat> U tej naszej sympatycznej pani. Zresztą na 5 złotych monet. Bogactwo. Okej. No i okej. Dała nam prawo ślaz. Okej, fajnie. Ale to nam nic nie daje. No drugie dostaliśmy. No kurde, no nas chyba kocha. Czy możemy coś dla niej zrobić? Pytamy. Damy 1000 sztuk złota. Nie, no to też chyba nic raczej nie będzie. Tak, dostaliśmy sasankę. To też nie. No kurde, nas naprawdę kocha.
No kurczę. Co jest? Teraz mi nada tych kwiatów. Tymi kwiatami to naprawdę mogę sobie dupę potrzeć jedynie. No i świetnie, jeszcze mi się zacięło. Fajny klimat, kurde. No i tutaj coś kręcisz. No w końcu. Dobra, poczekajcie, ja sobie to powyrzucam. Mi tu niepotrzebne. Chyba że jako w zastępstwie te kwiatki za papier toaletowy jedynie. Będzie mi tutaj to miejsce zabierało w ekwipunku. No i okej. Stowarzyszenie Wdów. Hellan czuję się urażona. A jeśli mówiła prawdę, trzeba ją przebogać dobrym napitkiem. Ja tutaj, kochani, sobie pomogę, bo ja w ogóle nie znam tego questa, to jest raczej jakiś nowy quest. Kupujemy wino NP w karczmie obok. No dobrze. Czyli udajemy się do karczmy obok, a karczma obok. No jest obok. Czyli tutaj. Oczekuję, słuchajcie, miałem przerwę w Margonem. Dokładnie chyba półtora roku temu. Nie no, wcześniej, przepraszam was. W grudniu ostatnio grałem na Boże Narodzenie, na questa. A to tylko na questa, także świątecznego, także można tak powiedzieć, że grałem, ale to tak wyszło jak wyszło. No dobra, w ogóle widzę, że się wszystko pozmieniało tu. Troszeczkę muszę się przyswoić z tymi zmianami w Margonem. Sami widzicie, że już błądzę. <clears throat> No dobrze. W ogóle wino jak się fajnie zmieniło. W ogóle dużo rzeczy ponoć się zmieniło i się ma na lepsze zmieniać. Z czego jestem bardzo zadowolony. Helan wciąż gorzko płacze. Wino w karczmie obok. Szukujemy mapki od Eder do krwistego przejścia. Aha. Że przeszukujemy mapki od Eder do kwiecistego przejścia. Miejsce sakiewki jest losowe, sakiewko do Helnan. Aha, okej. Czyli musimy przeszukać mapki od Eder aż do kwiecistego przejścia. Jak ja to znajdę, to powrócę do odcinka, bo szkoda czasu, żebyście tutaj oglądali, z czego i tak połowa drogi będzie szukania. A więc zaraz się widzimy.
Okej, kochani, dowiedziałem się, że Helan po prostu była taka rozpaczona i trzeba było dać jej troszeczkę chwilę czasu na to, aby ona się wypłakała i mogła z nami spokojnie, normalnie porozmawiać. I pytam, to znowu ty, panie, czego chcesz? O, proszę bardzo, tutaj wino, trzeba było jej dać to, co kupiliśmy w karczmie. Co tak naprawdę się stało? Ona mówi nam o sakiewce i dopiero właśnie po tą sakiewkę musimy się udać między tymi wszystkimi szlakami, aż do kwiecistego przejścia. A więc, no będziemy szukać, mówię, szkoda czasu, jak znajdę w danym miejscu, wznowię quest. Tak więc, kochani, jesteśmy, już wam mówię, w Słonecznej Wyżynie. No i już tutaj widać rozerwaną sakiewkę. No nie było daleko szukania, zatrzymaliśmy przedmiot. To chyba sakiewka Thellan, lecz zostało w niej niewiele złota. Chyba Thellan nie będzie zachwycona. No, miejmy nadzieję, że na nas się nie wyżyje. No dobrze, a więc widzimy się u Thellan. Tak więc, kochani, wróciliśmy. Oddajemy jej. Tak, to moja sakiewka, ale gdzie są pieniądze, złodzieju? Zarobiłem u Tuni mnóstwo złota, a ty mnie okradłeś. Kpisz sobie, przecież ja odnalazłem. Przyniosłem ci całe złoto, które w niej było. Może gubiła się po drodze, przecież jest rozdarta. Nie wierzę ci. Przywłaszczyłeś sobie moje złoto. Dać, gdzie jesteś, obwiesiu? Potrzebuję cię. Klient mnie okradł. Helan pochyla cię tak, że wpadasz przez otwarte drzwi prosto do domu schadzek. No i świetnie. Quest się dalej, dalej rozwija. Super. Zobaczymy, jaka będzie fabuła tego questa. Co tu tak pusto? O! Jesteśmy Dac, Thellan. Okej. O, niedobrze. Czy obrońca Thellan pozwoli się przekonać? Czego krzyczałeś, Thellan? Coś się stało? Dobrze. Weźmy do jakiejś, nie, piwnicy jakiejś. Nas powinno przeteleportować czy coś. Dlaczego jesteś przywiązany do łóżka? Wiecie, zobaczyć, czy to tak ma działać. Idziemy.
Aha, czyli nie wiem. Chyba jeszcze będę raz musiał spróbować. No dobrze, no to poczekamy chwilę i powrócę. Przyniosło nas, kochani, do wdowy Leonii. Porozmawiajmy z nią. Chwileczkę. Mi się zacięło. Zobaczymy, <clears throat> co wdowa nam to odpowie. Zaraz. Coś mi się zacina internet ostatnio. Nie wiem, co jest. Ale spróbujemy jeszcze raz odświeżyć. Okej, porozmawiamy z nią. Dobrze. I nas wpuściła, nie wiem, na jakąś ucztę, czy nie wiem na co. Obiecałeś pomoc. Porozmawiaj więc z wdowami. No okej, z wdową Emilią porozmawiajmy. Dobrze, dała nam klucz do piwnicy w domu schadzek. Zdawała się zdobyć pieniądze, które zapewnią wdowom godziwy byt. Zbadaj, czy da się włamać do magazynu, w którym Raster gromadzi swój łup. No dobrze. No więc wyjdźmy i sprawdźmy to. Aha. To chyba tam. Zaraz. Chwileczkę. Nie ma. Dobra. Gdzie on jest teraz? Powiedzcie mi. A, magazyn, tak? Dobra. Dobrze. No i nas wrzucili. No ja chcę wejść, no. No kurczę. Czego tam nie mogę wejść?
No ale no nie mogę właśnie, o to chodzi. Kurczę, no. Dobra, kochani, jak to zrobię, to po prostu nie, no ostatni raz próbuję. Dobra, zaraz powrócę. No, kochani, powiedzmy, że się nam udało to. Tak można to powiedzieć oficjalnie. Czekajcie, ja się czymś uleczę. To ciasteczko mnie uleczył, dobrze. Jesteśmy tu. I musimy coś stąd wziąć. Mi się wydaje. Co ja nie wiem. Zaraz przeczytajmy piwnica pod magazynem. Czyżby tędy wiodła droga do skarbca burmistrza Rastara? Gdzieś może na jakiejś ścianie czy coś. O, jest skała. Ściawo wymurowane. Ślad jeszcze. Słuchajcie, może tu trzeba z jakimś kilofem przyjść czy coś. Urwana ściana, ruszamy po kilof. A właśnie, do kowala. Dobra, a więc widzimy się w przedmieściach. Znaczy nie. W zasadzie to kupię ten kilof od kowala Horgima i wrócimy tu. Okej, kochani, dowiedziałem się, że w ogóle nie trzeba żadnego kilofa, bo my wzięliśmy opcję drugą, a nie pierwszą. I musimy porozmawiać z wdowami o naszym postępowaniu. No i co? Zapytaj konopielkę, czy zechce wam pomóc w unieszkodliwieniu Irimira. Konopielka jest tutaj. Nie. Ona jest tutaj chyba. Zaraz, jak się nie mylę. Jeszcze pamiętam. No bo tutaj tak. Dobrze. No i przynieś konopielce babeczki z kremem i krople na sen. Kupujemy u piekarki Laurynki po Nithal. A krople kupujemy u Mrocznego Zgrzyta. To krople kupimy. Już Mrocznego Zgrzyta. Czyli tutaj na górze.
Dobra. Mamy. Mamy to, mamy to. No i jeszcze idziemy po babeczki do Podgrodzia Nithal. Mi, kochani, się nie chciało iść w zasadzie do Podgrodzia. Kupiłem sobie na aukcji za 15k. Babeczki z kremem, poszukajcie, może też będą. Okej. No i co teraz? Konopielkowa obiecała pomóc. Iść teraz szukać miejsca, skąd będziesz mógł zrobić podkop do piwnicy pod magazynem. Tutaj pewnie udaję się do tej rudery. Po lewej stronie. Jest nasza otóż rudera. No i wchodzimy. Bo każdy zna to miejsce już. Dobrze, dosyć. Wchodzimy do piwnicy. Bodajże z Halloween to się wchodziło. Jest klapa w podłodze. Myślę, że przechodzimy. Ok, jesteśmy. Teraz wygląda na to, że korytarz ciągnie się po całym Eder. Może udać się przedostać do piwnicy magazynu. O, też tam będzie chyba, mi się wydaje. Ok, tędy przejdziemy i musimy aż tam jest takie światełko widać odbijające. Tam musimy dojść aż na samą górę. Tak więc jesteśmy wejście do jaskini wiedźmy. Ale tutaj nic tam to nie dało. Dziwne. Sprawdźmy, bo to jest jakaś krew, coś tego. Murowana ściana. Czyżby to było tutaj? Miejmy nadzieję, że tak. No nie. To miejsce też nie. To miejsce nie, to miejsce nie. To może tutaj gdzieś. Sprawdzę jeszcze raz. No nie. To może słuchajcie, kochani, gdzieś tutaj. Nie, no też nie. Dobra, sprawdzę jeszcze na dole. Że tam coś będzie. O, tutaj, czekajcie, murowana ściana. Dobra, tutaj też nie. A jeszcze zejdziemy niżej. Już nie będę pauzował, żebyście mniej więcej widzieli, gdzie ja to robię. Na dole sprawdzimy.
Sprawdźmy na dole. Aczkolwiek sam nie wiem. Cóż ma to wspólnego z tym? No nie. Dobrze, kochani, w takim razie jak znajdę, to powrócę, bo to już szkoda czasu. Czas leci, ja tu naprawdę jeszcze nic nie znalazłem i nie wiem, kiedy znajdę, więc na razie krótką przerwę zrobimy. Okej, kochani, już wszystko wiem. Musiałem, jak weszliśmy tam do tej jaskini, po prostu trzeba było wyjść i porozmawiać z konopielką, żeby uśpiła Irimira. A ona kazała nam się udać po kilof do przedmieścia Karkahan, tego kowala, ja już tam byłem. Musicie zejść na sam dół, no i na lewo skręcić. I potem w górę, w górę i tam jest nasz kowal. Okej, klapa w podłodze. Wchodzimy tam. No i teraz dobierzemy się do ściany naszej, którą zaraz wam pokażę. To jest jakaś... Nie wiem, czy to będzie ta. Tak, to chyba jest ta. Chyba tak, czy nie? Zakopała się do niewłaściwej piwnicy. No to dobrze, jeszcze raz, kochani, spróbujemy. Zaraz po przerwie. Tak więc, kochani, to była druga ściana z prawej strony na samej górze. Idziemy do magazynu Eder. Okej. Zamek szyfrowy. Próbuję go otworzyć zamek. Dobra, kochani, tutaj wam nie pomagam. Tutaj sami to zróbcie. Ja za chwilę powrócę. Okej, kochani, udało mi się odszyfrować. Pięknie, kochani. No i teraz po cichutku będę mówił, bo żeby nas nie usłyszał. No i klikamy na skrzynię z łupem. Okej. Otrzymano nowy przedmiot, otrzymano nowy przedmiot, stracono 50 punktów honoru. Czas wracać. No i wychodzimy po cichutku. Oj! No, chyba nas nie złapał.
No i coś się stało. Wracamy do domu schadzek. Kochani, otrzymano 60,9k punktów doświadczenia, otrzymano punkty honoru. Otrzymaliśmy płaszcz kupca. Otrzymaliśmy też również wdowią kaszę. I tyle. No i punkty honoru. No i doświadczenie. Wszystkie jesteśmy Ci ogromnie wdzięczne, Lordoxpsm. Twoja pomoc była nieoceniona. Weź ten stary płaszcz po moim mężu. Mnie on na nic, a tobie się może przydać. Ach, nie ma sprawy. Cieszę się, że wam mogłem pomóc. I poczęstuj się kaszą. Nagotowałam na kilka dni, a teraz dzięki tobie możemy spodziewać. Dzięki tobie możemy sobie pozwolić nawet na mięso. Okej. Także tak to wyglądał, kochani, quest. Jeśli się podobało, mile widziana jest łapka w górę, subskrybacje. Oczywiście też są mile widziane. No i zapraszam do kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że Was będzie więcej na mój kanał przybywało. No i co? Z tej strony kłania się Lordoxpsm. Cześć!